Witamy, Adam Konstanty Markiewicz, fizjoterapeuta, po przerwie wakacyjnej.
Dobra, dobra.
Co się dzieje na bieżąco z Norbim?
Fizjoterapia Adam Markiewicz, Norbert, piąteczka, witam. Minął czas wakacji i zawsze z moimi stałymi pacjentami po tym okresie roztrenowania sprawdzamy sobie, co się zmieniło i robimy taki generalny przegląd, badamy się, jakbym widzie-, jakbyśmy się widzieli po raz pierwszy i tak dzisiaj, i tak dzisiaj zrobimy z Norbertem, zwłaszcza że ten okres roztrenowania najczęściej przysparza nam trochę problemów i tej, tego ruchu, tej rehabilitacji było mniej, więc dobrze jest znów na początku popracować nad, popracować nad zakresami ruchomości, popracować trochę manualnie z Norbertem, tak żeby w, na przyszłe miesiące poprawić mu trochę sprawność i chód. Ale zawsze zaczynamy, zawsze zaczynamy od, od sprawdzenia postawy, wagi. No i tutaj przez ostatnie trzy miesiące ta waga nam podskoczyła do góry. Nic dziwnego. Pewna modyfikacja leków, zaburzenia endokrynologiczne. Norbert też świeżo jest po diagnostyce endokrynologicznej i tutaj niestety <clears throat> insulinooporność, ale i inne zaburzenia hormonalne wpływają na to, że, że Norbert chcąc nie chcąc, pomimo restrykcyjnej diety tyje. I tak często jest u naszych dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym, z, również z, ze spektrum autyzmu, to kombo odbija się na wadze. Nie przedłużając, Norbi, zaczynamy. Chodź, stań tutaj przodem do mnie, dobra. Dobra, najpierw tyłem, zobaczmy sobie świetnie, dobra. Tutaj rzeczywiście patrzymy sobie, dobra. Trochę tutaj, okej, bliżej. Dobra. Okej, musimy sobie spojrzeć tutaj. Dobra, najpierw na stopy, bo one nas bardzo interesują. Później zobaczymy sobie, jaka jest ich ruch, jaka jest ich ruchomość, jak łuki. No i tu łuki całkiem nieźle. Tu łuki całkiem nieźle. Później zobaczymy sobie jeszcze
Mięśnie.
jeszcze mięśnie i jak ty się ruszasz, Norbi. Norbi, poproszę cię, żebyś powolutku zrobił taki skłon do, skłon do dołu. Ja ci pokażę, ok. Czyli tutaj do dołu, zobaczymy sobie, ok. Ile dasz radę, postaraj się tam paluszków dotknąć. Dobra, świetnie, bardzo ładnie. Poczekaj chwileczkę.
Ślicznie. Mhm.
Zobaczymy sobie, ok. Zobaczymy sobie, jak to tutaj wygląda.
Ok. Tutaj w zasadzie u Norberta bardzo dbaliśmy o to, żeby ten kręgosłup pomimo operacji, dobrze, chodź Norbi do góry, pomimo operacji, które miał wydłużenia ścięgna, ścięgien Achillesa i to było w roku
dwa tysiące osiemnaście.
dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, cztery lata już minęły od tej operacji i całkiem dobrze nam się Norbi trzyma, ale zwracaliśmy troszeczkę, było różnic w, w ruchomości kończyn i bardzo dbaliśmy o to, żeby w tym okresie zadbać też i o kręgosłup, bo wiemy, że y, operowanie y, było konieczne, bo ten zakres był w stawie skokowym był y, mały i Norbert miał tendencję do chodzenia na palcach, ale teraz zawsze co roku sobie to weryfikujemy i ten zakres sprawdzamy, sprawdzamy na bieżąco. Tutaj bardzo ładny zakres w płaszczyźnie, strzał, płaszczyźnie strzałkowej zgięcia wyprostu. Troszeczkę wydaje mi się, że grupa kulszowo-goleniowa, czyli te tylne mięśnie uda będą do porozciągania mięśniowego, stawowego, ale również i powięziowego. Teraz Norbi, chodź tutaj, skrzyżuj łapki sobie tutaj, świetnie. Zrobimy sobie taką rotację, dobra, dobra. Świetnie, ok, dobra, super. Teraz spróbujemy sobie w drugą stronę. Dobra, cały jakbyś się tutaj tak obrócił, dobra? Dobra. No tutaj zawsze było troszeczkę gorzej. Puść łapki teraz do dołu, zrób sobie takie powolutku boczne zgięcie. Tutaj zakres nie jest zły. Patrzę, patrząc sobie z boku widzimy, tutaj jest yy, tak. Widzicie Państwo też postawę Norberta, tutaj troszeczkę pogłębiona jest lordoza i problem, z którym się często spotykamy tu tutaj przy kurczu biodrowo-lędźwiowy, wynikający yy, ze spastyczności. Ok, poproszę Cię, Norbi, żebyś się troszeczkę przeszedł, ok? Do mnie i z powrotem. Dobra, super. Upadam do pana Andrzeja tam. Z tyłu mieszka w ogóle pan Andrzej, tak? Taki nasz, pozdrawiamy pana Andrzeja, naszego kolegę.
Pozdrawiamy pana Andrzeja.
I chodź tutaj, Norbi, do mnie, frontem, dobrze. Dobrze, i jeszcze raz, ok? Super, to mamy, dobra. Dobrze, jeszcze raz, pomalutku, dobra. Dobra, świetnie, i w drugą stronę. Ok, nie, nie jest, nie jest, nie jest źle, nie jest źle. Wskakuj na plecki. Dobra, położymy się. Zawsze patrzymy na, na ten zakres, jak to wygląda w chodzie. Zakres yy, zgięcia grzbietowego, zgięcia grzbietowego stopy. Yy, I tutaj widzicie Państwo, że yy, jest już, no jest na pewno troszeczkę gorzej niż przed wakacjami. I to również, z tym również będziemy musieli popracować. Spójrzcie Państwo, troszeczkę podniosę kolano, żeby było w lekkim zgięciu. I tutaj No, tu jest lepiej. Tutaj jest lepiej. A w prawej nóżce jest, zawsze było gorzej i tych dziewięćdziesięciu stopni, które nam są konieczne do tego, aby realizować dobrze chód, brakuje.
W prawej zawsze gorzej było, nie? Mhm.
Dobra, zobaczymy sobie, jak grupa kulszowo-goleniowa. I zobaczcie Państwo tutaj. Popatrzę. Boli, Norbert?
Nie.
Dobra, powiedz, kiedy będzie bolało. Dobra. Teraz boli, tak? Ok, czyli już uniosło się kolano. Czyli to jest, to jest ten zakres taki, to jest ten zakres, jaki mamy. No, chcielibyśmy, żeby to było oczywiście dziewięćdziesiąt stopni, natomiast na tym również będziemy pracować. Ok, zobaczymy sobie po stronie lewej, jak ten zakres wygląda. No, luźniutko, dobra. Dobra. Tyle?
Mhm.
Dobra. Dobrze, na tym zakresie, ok. Dobra, tutaj ciągnie pod kolankiem trochę.
Mhm.
To jest głównie nasza praca. Eee, ona oczywiście, my mówimy o tym, patrzymy sobie, na jak tu wyglądają nogi. Natomiast oczywiście prac, <clears throat> pracę manualną zaczynamy zawsze, e, zaczynamy zawsze od tułowia, od, mobiliz-, od mobilizacji e, powięzi piersiowo-lędźwiowej. Dopiero później przechodzimy w rejon, w rejony miednicy i do nóg na jednej sesji, na jednej sesji terapeutycznej. Czasem rozdzielamy to na dwie sesje terapeutyczne w takich, w, w, raz w tygodniu się widujemy, czyli ta częstotliwość jest raz w tygodniu i staram się wtedy <clears throat> na początku, już po, właśnie po wakacjach, pracować z całym człowiekiem manualnie, a później już kiedy, kiedy troszeczkę rozpracujemy tutaj młodego przez kilka miesięcy i tutaj, tutaj troszeczkę nam brakuje. To zobaczcie Państwo w tym teście, w tym teście ja już w tym teście nie będę się posługiwał konkretnymi nazwami, ale tutaj powinna być pięć centymetrów, tutaj możesz, Aniu, zobaczyć, tutaj powinno być pięć centymetrów, to jest fizjologiczny zakres, tutaj brakuje. Tutaj widzimy też, że masa, której Norbert nabrał, troszeczkę powoduje skrócenie tutaj biodrowo-lędźwiowe i zakres ten jest również do ćwiczeń naszych.
Dużo. Mhm.
E, dobra, zobaczymy sobie z drugiej strony. Dobra, jak to biodro wygląda. Ok. I tutaj zobaczcie, że jest, trosz, że jest gorzej.
Mhm.
Gorzej z lewej strony. Dobrze. Ok, ja próbuję troszeczkę jeszcze tutaj. Dobra. Przepraszam, dobrze, ok. Dobra, ok. Zobaczymy sobie tutaj. O, tylko tyle?
Mhm.
Tylko tyle, dobra. Patrzymy, tutaj patrzymy. Dobra, zobaczymy sobie jeszcze tutaj. Ok, dobra. Patrzymy sobie na drugą nóżkę. W porządku, Norbi?
Tak.
<laughs> Dobra. Patrzymy sobie tutaj. Okej. No dobra. E, dobra, zobaczymy sobie jak <clears throat> przywodzenie i odwodzenie. Dobra. Dobra, luziuteńko, luziuteńko, dobra? I tu jest, tu jest w porządku. Dobra, zobaczymy sobie teraz e, rotację w biodrze. Dobra, no i tu jest spoko. I zewnętrzna. Wewnętrzna trochę mniejsza. Ok, zawsze obustronnie. Zawsze obustronnie.
Mhm.
Tutaj. Ok. Puść, puść, dobra. Zobaczymy, rotacja jest w porządku. I gorsza jest, gorsza wewnętrzna. I to jest wewnętrzna rotacja w biodrze. Chociaż ja biorę nogę na zewnątrz, to my patrzymy, jak rotuje się ona e, w biodrze. No dobrze. Popukamy się jeszcze trochę młoteczkiem. Zobacz. Weź do łapki.
Mhm.
Trzymaj. Będziemy badać odruchy, ok?
Mhm.
Dobra, super. Zobaczymy sobie. Zobaczymy sobie jak kolanowe. I tu widzicie Państwo, że yy, dobra, zobaczymy sobie jak skokowe. O, skokowe są, dobra. Skokowe, zobaczmy sobie tutaj.
Czyli tu słabo, tak? Rozumiem.
Tak, tak.
Mhm.
Nie udaje się wywołać. I tutaj zobaczcie, że skokowe ładnie.
Mhm.
Zobaczymy sobie. Dobra. Dobra, zobaczymy sobie brzuszne. Będzie sześć. sześć. <laughs> Dobra, zobacz sobie z łapki. Tu jest. Dobra. Dobra, zobaczymy sobie z łapeczki. Dobrze, Norbi. Teraz poproszę Cię, żebyś sobie usiadł i spuścił nóżki. Dobra, super, brawo. Dobra, proste plecy. O, świetnie. Jeszcze raz, hop. Dobra, utrzymaj tak te plecki, świetnie, dobra. Popatrzymy sobie na zakres tutaj. O, tyle, dobra. Plecki proste. Uff. Dobra. I tyle. Także to jest nasza praca. Dobra. Na plecki, połóż się.
Tu.
<clears throat> No super. Tylko na plecki, tak jak leżałeś poprzednio.
Tutaj.
Nie, no główeczkę tutaj połóż. Dobra, super. Okay.
Tu zakresy mamy. Postawa jest już w zasadzie nam się jeszcze ten najbliższy rok też może być takim czasem yy, takim czasem tej burzy hormonalnej. Tutaj może też musimy zwrócić uwagę, czy nam się nic nie dzieje w obrębie, w obrębie kręgosłupa. Popatrzymy sobie, tutaj boli.
Mhm.
No i tak, i tutaj rzeczywiście troszeczkę takiej restrykcji yy, powięziowej. Nad tym będziemy też pracować. Dobra, tutaj.
Też.
Dobra, zobaczmy sobie tutaj.
Au.
Teraz patrzę sobie, szukam restrykcji powięziowych. Tutaj pracując z Norbertem głównie yy, terapią powięziową według Stecco. Bardzo dobrze nam się to sprawdza. Yy, tutaj boli?
Mhm.
Mhm, dobra. Tutaj boli. Dobra. Zobaczmy sobie teraz tutaj. Dobra, tutaj.
Mhm.
No tak, tutaj czujemy. Dobra. Okej, zobaczmy tutaj.
Au, au, au.
Dobra, okej. No dobrze, zobaczymy sobie teraz tutaj. Tutaj jak?
Au. Boli.
Dobra. <clears throat> Zobaczmy sobie, zobaczymy sobie z drugiej strony. Tutaj.
Też boli.
Dobra. Tutaj.
Też.
Dobra, tutaj.
Też.
Okej, dobra. Dobrze, Norbi, powiedz mi tutaj.
Też.
Dobra, zobaczmy sobie tutaj.
O.
Boli tutaj.
Mhm.
Dobra. I tylko sprawdzamy, później będziemy tu dostosowywać oczywiście to, w jaki sposób pracujemy, tak pracując w ogóle z dziećmi, pracując metodami, można pracować z dziećmi metodami powięziowymi, świetnie się one spra- sprawdzają yy, i udaje się ten chód znacząco poprawić. Wiadomo, jest to metoda nie do końca przyjemna, dlatego oczywiście trzeba dostosować siłę, yy, siłę do tego małego pacjenta. Tutaj nie małego, ale przecież dziecka cały czas. Yy, tutaj.
Boli.
Dobra. Dobrze, Norbiś. Położymy się na boczku.
Tak.
Super, świetnie. Dobra, poczekaj. I nogi. Ciach. I tutaj chodź tutaj boczkiem do mnie, dobra. Ale poczekaj na boczku, dobra, spróbujemy. Okej, dobra. Świetnie. Jeszcze. I opa. Dobra, brawo. Zobaczymy sobie teraz, jak tutaj z pasmem biodrowo-piszczelowym i tymi przedziałami boczno-przyśrodkowymi. Yy, pasmo biodrowo-piszczelowe. Bardzo często restrykcja w tym punkcie, zobaczcie, mogę jednym palcem, boli?
Au, au, au. Mhm.
Yy, Ta restrykcja to w ogóle taka dobra y, y, porada dla, y, dla fizjoterapeutów. Bardzo często bóle odcinka lędźwiowego kręgosłupa przychodzą, kiedy my rozpracujemy pasmo biodrowo, biodrowo, e, biodrowo-piszczelowe powięziowo w środkowym przedziale.
Au.
Jak tutaj?
Au, au, au.
Boli, dobra. Nad tym też będziemy pracować. Dobra. Tutaj sobie sprawdzamy. Dobra, i okej. Zobaczmy sobie tutaj. Dobra. Dobra. Tu.
Boli.
Tu, tu.
O to.
Tutaj, okej.
Mhm.
Mhm. Dobra, teraz zostaniemy sobie tutaj. Dobra. Dobra. Norbi waży teraz y, sto trzynaście kilo.
sto cztery, bo na tych lekach Glucophage okazuje się, że dwa kilo już
Mhm.
Au.
zjechał, więc staramy się
Aha. Tutaj?
Mhm.
ten temat tu bardzo przypilnować. Jesteśmy pod opieką poradni metabolicznej, także działamy, trzymamy dietę, ale myślę, że przede wszystkim to jest ten, ten lek.
Dobra.
Ale urósł też centymetr.
Tak, tak, tak. No już jest naprawdę duży zidziuś. Dobra, tutaj.
Tak, sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów dokładnie. <laughs> Dzidziusia.
Niuniu, jak tutaj? Tutaj boli trochę, tak?
Mhm.
Dobra. Chodźmy na plecki jeszcze raz. Świetnie w ogóle, dobra. Dobra, niech będzie, okej. Okay. Dobra, zobaczymy sobie tutaj. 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 Powiedz tutaj.
Boli.
Awaria. W pracy zawsze są awarie. Ale
Dajemy radę w każdej sytuacji, tak jest.
wszystko naprawimy. Wszystko naprawimy, pewno. Jak tutaj?
Boli.
Dobra. Tutaj.
Boli.
Dobra. Tu.
Tutaj, tutaj też boli.
Dobra, tutaj.
Też.
Delikatnie tutaj.
Nie.
Tutaj też możecie Państwo zobaczyć, jak wyglądało, jak wyglądał zabieg operacyjny, jak, gdzie były tutaj, mamy blizny po, yy, po, yy, po operacji.
O właśnie. Mhm. Tak. Operacji.
Bardzo, bardzo nam pomogła ta operacja i w zasadzie od tych przez te cztery lata, wiadomo, to jest yy, jak na karuzeli, tak, że cały czas, yy, <clears throat> cały czas walczymy, yy, cały czas walczymy, mamy lepsze, gorsze chwile, yy, mamy polepszenie chodu, mamy jego pogorszenie.
Tak, tu jedna.
Jeżeli odpuścimy trochę, jeżeli damy Norbertowi, yy, przestaniemy, nie będziemy pracować, yy, to, to, to możemy mieć, <clears throat> możemy mieć pogorszenie chodu przy tej znaczącej, przy tej sporej, sporej spastyce.
To co się stanie?
No może to znacząco upowszechnić życie Norberta. Chcemy, żeby, żeby się realizował. Chcemy, żeby się ruszał, a jednocześnie zbyt dużo tego ruchu przy tym obciążeniu może znów nam tą spastyczność nasilać. Także praca jest tak naprawdę cały czas, na pewno do skończenia okresu dojrzewania, na pewno do osiągnięcia już zakończenia wzrostu, tak?
Mhm.
Dobra, tutaj popatrzymy sobie w tych miejscach, w okolicach kolana.
O. Boli.
Dobra.
O.
Tutaj.
Też boli.
Dobra. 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 Tak, zobaczmy tutaj.
Też boli.
Tutaj. Dobra. Dobra. Dobrze, zobaczmy sobie tutaj przy... Dobra, powiedz mi tutaj.
O.
Jak tutaj?
Boli.
Dobra, tutaj.
Boli.
Dobrze, chodźmy na drugi boczek Norbi, okej.
No.
O, dobra. Dobra. Dobra, spoko, w porządku?
Mhm.
Dobra, chwilkę tutaj. Powiedz mi jak tutaj.
Boli.
Dobra. Dobra, świetnie. Tutaj.
Boli.
Mhm. Dobra. Dobra, super. Dobra, zobaczymy tutaj.
Boli.
Tutaj boli, dobra. Pasmo biodrowo-piszczelowe w tym przedziale, ok? Jak tutaj?
Boli.
Boli, dobra. Już nie boli? Lepiej? Dobra.
Mhm.
Patrzymy sobie biodro. Dzisiaj sprawdzam sobie wszystko, żeby wiedzieć, co robić następnym razem, tak? Yy, czyli dużo rzeczy sprawdzam, dużo przedziałów powięziowych sprawdzam po to, żeby następnym razem już pracować na tych najgorszych, yy, na tych najgorszych yy, densyfikacjach. Jak tutaj, Norbi?
Boli.
Dobra.
Też boli.
Tutaj też boli, ok. Widzicie Państwo rozstępy.
O, o.
Tutaj boli.
Mhm.
Mhm. Dobra. Dobrze, chodź na plecki się jeszcze położymy, ok, pomalutku, dobra. Ok. Troszkę sobie jedziemy do tyłu. Dobra. Jest. Dobra, jeszcze sobie pójdziemy do góry. Tutaj.
Boli. No.
Pogramy później sobie.
No.
Tak?
Znaczy ja ci pokażę.
Pokażesz mi, no jasne, bo Norbert mi pokazuje, na co warto zwrócić uwagę w świecie gier komputerowych.
Dokładnie. Mamy mistrza.
To jest jeden cztery.
Widziałem, to jest kwadracik. No.
Kwadracik, tak. A tam trzeba przeskoczyć.
Aha.
Dobra. No.
Tutaj.
Boli.
Dobra. Zobaczymy sobie tutaj jeszcze. Okej. Tutaj jak?
Boli.
Dobra. Trochę, trochę, trochę. Jeszcze zobaczymy sobie tutaj. Tutaj ładnie. Dobrze, powiedz mi tutaj.
Boli. Nie.
No.
Coś nie boli, hurra!
Ja cię muszę sprawdzać, chłopaku?
Nie.
No dobra. Chodź, siadamy. Bokiem. Cyk. Dobra, chodź do góry jeszcze. Plecy. Dobra, jeszcze raz. Norbert ma problemy z równowagą, ma problemy z chodem, yy, ma problemy z chodem spowodowane spastycznością yy, i z tym, i, i z tym pracujemy. Yy, ze sprawnością ogólną też jest, też jest dosyć średnio. Yy, I tutaj z Norbertem yy, pracują koledzy z Kolorowego Świata. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Pozdrawiamy.
Yy, pozdrawiam serdecznie. I tutaj naprawdę dobra, dobra robota. Jest trochę do zrobienia, bo jest trochę, jest trochę do zrobienia, czyli mamy ten plan na kilka miesięcy, na kilka miesięcy do przodu yy, z naszą pracą. W porządku, Norbert? Nie było źle?
Nie.
Piąteczka? Dobra, dzięki. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.